Hej, z tej strony Scarlett, witam was na moim kanale w kolejnym odcinku Arielki, wyzwanie księżniczek Disneya. Teraz sobie spokojnie już wypełniamy takie ostatnie założenia Disneya. Będziemy sobie tutaj powoli rozgrywać i mam niestety nieciekawą wiadomość dla was. Bellę w ogóle mam nieprzerobioną, a wydaje mi się, że w poprzednim odcinku ją przerabiałam. Czyli albo po prostu nie zapisało mi jej przerabiania, albo jakiś zapis mi się tutaj zlikwidował i nie jestem w stanie tego rozszyfrować, w którą stronę to poszło, czy w tę, czy w tamtą. Więc nie wiem. Ale wydaje mi się, że ona była O nie, czekajcie, czekajcie, nie, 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 mylę chyba z toddlerem. Chyba, nie z toddlerem, tylko z niemowlakiem, z infantem. Mylę sobie. Taka chyba Bella nie była tutaj przerabiana. Mamy 5298 simoleonów i chyba też mówiłam, że w poprzednim odcinku, że będziemy już tutaj to ogarniać, ale wydaje mi się dalej, że to jest za mało, więc jeszcze zmian tutaj nie robiłam wnętrzarskich, ale one będą, więc spokojnie. A wy pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek, subskrypcji, wspieraniu mojego kanału, jeżeli macie taką ochotę. No i oczywiście o kodzie Scarlett, MRS Scarlett, T, bez spacji pisany, który możecie wykorzystywać w trakcie robienia zakupów na jej app, czyli jak sobie coś tam kupujecie, możecie go wpisać i dzięki temu 5% z tej kwoty, którą płacicie jej, przekaże mnie w ramach wspierania twórców. Więc jeżeli chcecie tak wesprzeć moją twórczość, lubicie mój kanał, to będzie mi mega miło. I tak, jeżeli chodzi o wyzwanie księżniczek Disneya, to co na pewno musimy sobie zrobić. Simki Julia Tin... Aha, okej. To jest zdobycie jeszcze tutaj pozostałych dwóch gwiazdek, co będzie no dosyć takie, wydaje mi się, dla nas wyzwaniem dużym. A tutaj mamy jeszcze dodatkowe rzeczy, które możemy sobie odblokować. Zaraz będę czytać, co one dają. Ariel może teraz wypić duszkiem Wutanta, specjalny napój energetyczny, który nie trafił do tej pory na rynek. Zdać zastrzyk energii i sprawi, że jej potrzeby będą wyczerpywać się wolniej. To mnie nie interesuje. Premia dla pracowników. Pamięć mięśniowa. Ariel spędza mnóstwo czasu w siedzibie swojej małej firmy, wykonując wciąż te same zadania. Nie jest zatem niczym dziwnym, że praca idzie jej coraz sprawniej. Aktywacja tego bonusu ułatwi zdobywanie umiejętności, podczas gdy firma jest otwarta. Klientów dalsze inwestowanie w temat wywoła jeszcze większy rozgłos. Fałszywe wypłaty, kradzież w białych rękawiczkach, inwestycje w Simcoina, aromat, któremu nie można się oprzeć. Tylko się zastanawiam, że jak ja zainwestuję w to, to czy odblokuje mi się kolejny poziom? Może mi się odblokuje kolejny poziom, nie wiem. <laughs> Klejnot do okolicy, zresetuj bonusy. Bo ja bym wolała chyba to na razie sobie zrobić w ten sposób może? Żeby tutaj iść do góry, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Może to tak zostawmy. I co, ty rozmawiasz sobie tutaj z Gerwasiem? Okej, ale twoja córka stała się toddlerem, więc my lecimy ogarnąć to najpierw.
I sobie ją tutaj przerobię, więc modyfikuj, stwórz sima. Bella będzie może bardziej bellowata i będzie trzeba jakieś wstępnie jej mebelki ustawić. Oczywiście, jak mówię później, w następnym odcinku już powinien być jej pokój.
Kombipa Yisharao.
Przynajmniej mam nadzieję, że uda mi się przysiąść do tego i to ogarnąć. Dobra, tak stuprocentowo wam nie będę obiecywać, bo znamy się. Mogę <laughs> być zajęta na przykład robieniem Sky'a albo innych serii, więc różnie to jest, ale myślę, że to chyba mogę ogarnąć w ten sposób. Dobra. W sensie ją ogarnąć tutaj i ewentualnie... A dobra, nieważne, nie będę was tutaj męczyć tym. Coś zrobię, jakoś z tego wybrnę wszystkiego, jakoś sobie wszystko tutaj rozłożę. Bo... Przerobiłam sobie Bellę, na razie dałam jej ten strój, ale wydaje mi się, że może jeszcze dodatkowy dam. Nie wiem, czy będę ją przebierać, bo wiecie, jak ja to mam z purchlakami. <laughs> Niespecjalnie często poświęcam im dużo uwagi. Tak, to jest minus mój, wiem. Powinnam częściej, bardziej, nie wiem, patrzeć sobie na życie, jak się toczy tych małych, niewinnych istot simowych. Ale dobra, może zrobię jeszcze tutaj taką sukienkę. Ma tutaj strój oficjalny taki sam jak codzienny, piżamkę. Na imprezę też jej nie zmieniałam, bo w sumie to nie... Jakoś tak przy dzieciach to chyba nie ma jakiegoś większego znaczenia. Strój kąpielowy, strój na gorącą pogodę oraz strój na zimną pogodę. Także tak by się prezentowała nasza Bella. Wydaje mi się, że ona jeszcze ząbki chyba ma takie dziwne, krzywe trochę. Nie, dobre ma ząbki, okej. I nie mam tutaj opcji makijażu i nie wiem, czy to dlatego, że nie mam kodu włączonego, czy coś się pozmieniało i teraz nie mam, coś mi tak jakoś inaczej to wygląda niż wyglądało, przyznam szczerze. Ale sobie potwierdzamy i teraz zrobimy sobie tak wstępnie, żeby ona w ogóle miała gdzie spać, miejscówkę, natomiast tak jak mówię, postaram się, żeby w przyszłym odcinku to piętro mniej więcej było, dlatego w tym odcinku muszę jeszcze sobie pozarabiać dodatkowe pieniądze, więc znowu będziemy się męczyć, męczyć, męczyć z tym biznesem, ale to jest nawet dosyć takie ciekawe, że nie jest to takie super oczywiste, żeby ten biznes sobie tutaj rozkręcić. Ty masz naprawdę bardzo dobry humor, mój drogi. Nurkuj bez butli, sprzęt do nurkowania, no okej, ty nie masz sprzętu do nurkowania, ale gdzieś tutaj powinna być łódź, z tego co ja kojarzę, tylko jej nie widzę teraz, gdzie jest łódź. Halo, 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 ona zawsze tutaj gdzieś była. Czy ktoś mi ją zabrał? O, Eryczku, bo będzie trzeba łódź w takim razie ci kupić. Kochanie moje, podejdź sobie tutaj. Bella jest smutna, bo zapomnieliśmy o jej urodzinach. No, wybacz, Bella. <laughs> To nie tak miało być, ale niestety tak wyszło. Lecimy sobie tutaj do sypialni. Nie no, ja nie zapomniałam tak bardzo o tobie. Może trochę tak delikatnie o tobie zapomniałam, ale tylko delikatnie. Zrobimy ci teraz jakieś łóżko takie do spania, dobre. A może być na razie to tutaj. Będziesz sobie spała w osobnym pomieszczeniu. I na razie jeszcze jakąś toaletę dla ciebie. O!
Zabawowy tuk-tuk. Słodkie. Jakąś toaletę dla ciebie, no nie garnek, nie garnek. Coś takiego bym wolała bardziej, o właśnie w tym stylu. Żebyś mogła się uczyć korzystania z toalety, ale spokojnie, Bella, ja ci ogarnę dom, ja ci ogarnę, będziesz miała wnętrze w pokoju dobrze zrobione, nie będzie tak źle jak teraz, bo teraz wiem, wygląda to smutnie. Arielka, czy ty możesz troszkę tę Bellę, nie wiem, jakoś tak objąć ją czule i powiedzieć jej, co Bella, nie smuć się, będzie dobrze, wiem, jestem wyrodną matką, nie zadbałam o ciebie, ale będzie dobrze. O nie, zesrała się. Kupkę zrobiła. Bella, nie do końca mi się podoba, że zrobiłaś kupę.
Jessasuna? Uh-huh.
Już nie, jeszcze musimy poczekać, aż ta kupa się zrobi. Czy ty możesz sobie pójść? Idź sobie. Znajdź okaz kolekcjonerski. Może i znajdziemy, ale my potrzebujemy... Halo, już? Pociesz, no dobrze. I przewiń Bellę. O, jaka wredna! Na minusie ma. O, jest, jest, jest. Swobodna. Tak, możecie mieć dynamikę swobodna. Żegluj, kajak, usiądź. Usiądź, bo ty musisz wędkowanie zdobyć, z tego co ja pamiętam. Idź na ryby. Idź na ryby. W ogóle jak nie możecie wędkować, bo ja też tutaj nie mogę wędkować przy tych znakach, to możecie właśnie wędkować z tego kajaka. I jak będziecie chcieli sobie oczyszczać tutaj ten teren, to właśnie możecie przez kajak iść na ryby. Tylko on ma cały czas chyba, że on jest zbyt głupi na to, żeby wędkować tutaj. Tak coś mi się kojarzy. W sensie nie ma zbyt dobrych, zbyt rozwiniętych umiejętności. O, może w ten sposób. Dobra, 4 godziny. Praca za 4 godziny. No to możesz sobie wędkować za ten czas. Skoro praca za 4 godziny. Co ty robisz? Jezus cię opuścił? Dziecko tutaj jest. Może się nim zajmij. Nie wiem, ty możesz iść się tutaj gaworzyć. No dobra, wiem, wiem. Jesteś padnięta, bo jesteś w ciąży kolejnego purchlaczka się spodziewamy. Więc dobrze, niech będzie. Idź sobie tu i idź sobie spać. <gasps> Sebastian, co to za eksplozja? Co ty, Sebastian, zrobiłeś? Sebastian, ty draniu! Co ty tam odwalasz, Seba? Seba, nawet wiesz. Nawet nie próbuj. Świnko morska. On jest świnką czy chomikiem? Bo w sumie tak teraz patrzę, to chyba bardziej świnka morska niż chomik, bo to jest taki dorodny, <laughs> że tak powiem wielkościowo. Jakąś eksplozję atomową wykryto. W sumie ja nigdy nie widziałam, jak te chomiki, wiecie, wylatują w kosmos.
Aha. Głodny jest. Seba by coś spożył. O, Seba dostał ogłupiał się. <laughs> O, Sebuś. No w sumie to taka pokraczna ta animacja, że tak powiem. Ciekawe, czy jest gdzieś jakiś rekolor tego, żeby te zwierzaki wyglądały lepiej, a nie tak kwadratowo. Przydałoby się. Baw się. Podaj przysmak. W której ty idziesz do pracy? Za 34 minuty. Zdążysz? O, jaki typ podpłynął sobie centralnie. No dobrze, dobrze. Że zdążysz jeszcze przed pracą. A ty co tu robisz? Co się plączesz na mojej posesji? Jakbyśmy byli w Ameryce, to już by cię tu nie było. Co za bomby? To wygląda jak coś radioaktywnego. No nie wiem, boję się trochę. Zapomniałam, że on ma urodziny! <gasps> Eryk, o tobie też zapomniałam! Ale jestem tragiczną osobą. W realnym życiu też zapominam o urodzinach ludzi. Idź do pracy. Wybacz, Eryk, masz tutaj smutne, bo zapomnieli o urodzinach, masz. O nie. Ariela, ty za ile masz? Za 7 dni. To on jest aż tyle od ciebie starszy, ten Eryś? O, ty kurde, nie wiedziałam. Ja myślałam, że oni są równolatkami mniej więcej. A tu coś się okazało, że... A nie specjalnie.
Yedamsa. Lufa Sarzo.
No niedobrze, niedobrze.
Oh, Lemfi.
Ubierz sobie coś lżejszego. Jaką mamy pogodę? Jest zimno, więc powinnaś sobie ubrać coś ciepłego. O, to sobie możesz ubrać, bo chyba rzadko w tym chodzisz, tak. W tym chodzisz rzadko. Mhm. I teraz podaj śniadanie. Nie wiem, co, jajka na toście. Ciąża drugi trymestr. Harcygryzonia. A tu Florek jest. Jakości podłej. <laughs> Biedny Florek. Idź, skorzystaj z nocnika. Odkryto dziwactwo, uwielbia pobudkę. Jezu, purchle, Jezus ci totalnie opuścił. Jaki uwielbia pobudkę? O Jezu, ja wiem, ja jestem straszną simową matką. Proszę mnie nie osądzać. Wiem, że nie powinnam zapominać o urodzinach. I wiem, wiem, wiem. To jest w ogóle przykre, że zapominam, no.
Ajajajajaj. Nieładnie, nieładnie. Dobra, damy ci tutaj rybki. Nie wiem, co ci jeszcze możemy dać. Jest jakiś wybieg dla dzieci? Zajęcia poza domem. Muszę sobie mikrofon poprawić, bo nic nie widzę. Zasłania mi pół ekranu. A ja potrzebuję coś z zajęć poza domem dla was dobrego. O, może ta? O, ta jest fajniejsza. Te ci damy tutaj, będziesz miała. Na balkonie może nawet. O, widzisz, na balkonie. I tutaj możesz mieć jeszcze zjeżdżalnię na balkonie. Czy balkonie, na tarasie w sumie. Okej, dobra. Czy coś jeszcze takiego, co purchlaki mogą sobie dotykać? Jakiś delfinek. Nie, nie, dobra, nie będziemy takich cringe'owych rzeczy robić. Ale jeszcze z zabawek coś by się przydało. Tablet na przykład. O. Purchlęcy tablet, bardzo proszę, jest. Proszę, będziesz mieć tablet. Normalnie nie dawałam dzieciom, bo nie chciałam, żeby z elektroniką siedziały, ale dzisiaj zrobimy sobie wyjątek. Tylko chodź, skorzystaj sobie z nocnika. Co ty tutaj masz? Zachowuj się przyjaźnie wobec Simki Ariel. O, jaka ty jesteś miła, Bella! Dziękujemy, że będziesz się zachowywać przyjaźnie. Ktoś zmarł? Nieznany numer. A zaproszono cię do przeprowadzenia inspirującego szkolenia dla marzycieli. Pójdziesz? Możesz pójść i zostawić dzieci w domu same. <laughs> W sensie dziecko. O, idealnie, ona poszła, on przyszedł. 150 simolonów przy okazji zarobił. Eryś, jak super, chodź. Też sobie zjedz. To jesteś taki mrr w tym wdzianku, nie, Eryś? O, Eryś usłyszał. Dobrze, dobrze, chodź, chodź. Zajmiesz się troszkę tutaj córką swą. I niedługo będzie kolejna. Odkryto dziwactwo, zabawa jest. Nienawidzę tego dziwactwa. Można by ją skarcić? Albo, nie wiem, zrobić pranie mózgu? Żeby ona się nie bawiła, tak? Przecież ona będzie tak syfić teraz. Ja nie znoszę tego dziwactwa. To dziwactwo jest najgorsze. Chodź, zmień sobie strój. Wiem, że jest zimno, ale może trochę się pobawisz z Bellą, bo jej zabawy brakuje. No widzicie? Narzekała tu jedzeniem. Mówiłam, najgorsze dziwactwo ze wszystkich, jakie są, akurat musiało mi się trafić w rozgrywce. Bella, ty się tak nie gibaj tutaj.
Kto do nas dzwoni? A czemu was zresetowało? Umieść tu dziecko. O. I proszę się razem bawić.
Splish.
Bądź ojcem.
Splish. Splish. Oh.
Bo Anubis też się tak bawił ze swoim purchlęciem, kojarzę.
Yeah.
Ostatni raz, kiedy używałam tego brocika. <laughs> To tak było.
Oh. Oh.
O. Ej, słodka jesteś, chyba pójdziesz na miniaturę. Z tym zezem swoim. Cute.
Oh. Splish. Bar splish. Splish.
No i od razu zabawa idzie.
Ooh.
Potem, jak już ją A nie, zrobiło się ciepło. Myślałam, że będzie zimno cały czas, a się zrobiło ciepło. Będziesz uczyć korzystania z toalety młodą.
Shelf.
Bo ona zaraz się zesika. Zachowuj się przyjaźnie wobec Simki Ariel. Ile Ariel zajmie to seminarium jeszcze? Najlepsze życzenia z okazji twoich niedawnych urodzin, o których zapomniałam. <laughs> Erysiu.
Splish.
Cały czas nie wiem, co z tą Vanessą, ale stwierdziliście, że w sumie może to pasuje, żeby Vanessa się z tym Gerwasiem trochę tam flirtowała i zamiast jakiś robić zemst i w ogóle historii. I może macie w tym rację, bo ja sama cały czas się waham tutaj, bo wiecie, nie? Bo to wypadałoby, żeby ona jeszcze coś tam zrobiła, ale z drugiej strony tak mi się przyjemnie gra tak normalnie, że nie wiem, chyba potrzebuję trochę takich rozgrywek bardziej rodzinnych, spokojnych, po tych wszystkich dramach, które wam robię w innych seriach, nie wiem, no chyba tak, chyba o to by chodziło troszkę też.
Ooh.
Ale dobrze, już dość, już dość, idziemy robić kupę. Idź robić kupę. Nie gawosz, nie rozmawiaj. Ucz korzystania z toalety. Ach, no nic, ucz. Też mówiliście, że wam te interakcje... Uuu, wrzeszczysz na nią. Że wam te interakcje się tutaj resetują, więc czuję się pocieszona, że nie tylko ja tak mam właśnie. Więc dobrze, dobrze, cieszę się bardzo. Potem to wyrzucisz. Mała potem będzie się tutaj gaworzyć sobie, a ty pójdziesz sobie później tutaj do toalety. Tutaj... Sebastian nie ma teraz czasu? Gdzie jest Sebastian? Sebastian, co ty robisz? Czemu wywiesiłeś?
Sebastian! Sebek! Ty draniu! Jak możesz mi to robić? Baw się z nim. Bo ty nie możesz. Nie, nie możesz. Możesz tylko zmienić nazwę tego obiektu. Ariel!
Sickly, Lanoy.
Wrócisz już do domu?
Renoid?
Właśnie ze seminarium, podczas którego przeprowadziła inspirujące szkolenie dla sali pełnej marzycieli, dzięki czemu zwiększa się jej charyzma. Wow! Ej, super! To teraz chodź sobie zrobić coś. Zaprojektuj biżuterię. Projekt... Może być to, metal. Może być to, a kryształ... Może być to. Po prostu sobie coś tam zrobimy i potem będziemy próbowali to sprzedać.
Ah, Chukemfwe.
O Jezu! Ej, chyba lubię te małe zwierzątka.
Adish.
Joj! Co za chomcur!
Ah.
Tylko taki creepy trochę, taki bałabym się, jakbym go w nocy zobaczyła, ale z drugiej strony... A ty też może sobie chodź tutaj coś rób. Pamiątki?
Oh. Yeah. Shelma Yalno. Faroom. Huh.
Aha, dobra, nie, czekajcie tutaj. Wytwórz obiekt ceramiczny i możesz wytworzyć podgrzewacz do olejku.
Rasha.
A ty, mała, może chodź tutaj, żebym ja cię miała na oku, będziesz sobie bawić się w piasku i będziesz sobie budować rzeźbę w piasku i będziesz się bawić znowu i potem sobie znowu będziesz... Aha, nie, dobra, bo to ci się resetuje. Ale dobra, dasz radę? Przejdziesz? Ten kawałek? Och, przeszłaś. To czekaj, zrobimy ci jeszcze zmianę stroju. Żebyś miała kapelusik na te słońce. Aurora, Disney chce przyjść do ciebie za chwilę. Aurora, jesteśmy zajęci. Pracujemy.
Oh, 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 oh.
Eryś i Arielka teraz pracują, ażebyśmy mogli otworzyć swój biznes i tutaj powsadzać rzeczy do sprzedaży. A jeszcze trochę, w sumie trochę tego tam mamy. Możemy tutaj pododawać. On jeszcze te ryby śmierdzące może wrzucić. No to za tym... Dzięki temu też zarobimy. Widzicie, o widzicie, nie jest tak źle. Coś tam w wyposażeniu mam. Co można właśnie tutaj podrzucić.
O, wyhodowaliśmy nową żabę i ona się cieszy, dobrze. Purchle dotarło? Nie, Purchle jeszcze się dociera tutaj. Do miejsca zabawy. Osiągnięty 8. poziom jubilerstwa. To dobrze. I co, Purchle? Poradzisz sobie? No ja wiem, rabababa, rabarbary i inne specjały. No dobra, daj radę. No niby słodkie, ale jednak wolę Sebastiana. Z toddlerami jest za dużo roboty. Mhm. Pierścionek jest, to chodź. I ja przy okazji już sobie tutaj otworzę firmę. A ty sobie dalej będziesz projektować biżuterię i tym razem zrobimy sobie... O, to jest fajne. Edwardiański gotyk. Uuu, to by wypadało zrobić z czegoś. Masz coś niepospolitego? Nie masz, masz tylko pospolite. A coś tutaj masz? Pospolity, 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 pospolity. Mhm. No to dobra, rób z kwarcem różowym. Syrenie głupotki zostały otworzone. Ty sobie to rozbij, schowaj, kontempluj, glazuruj. A tutaj ludzie przyjdą. Usunęłam tę toaletę, od kiedy ją usunęłam, to już nie chodzą mi tutaj z naczyniami, żeby je zmywać. Więc jest z tego plus. Płacą, przyglądają się. Jakoś podła występowanie pospolite tuńczyk. Kto by nie chciał śmierdzącego tuńczyka kupić, prawda? <laughs> Myślę, że każdy z was. Ja na pewno.
Noof Samoa.
A to też cudownie. Paku czarnopłetwy. Uuu, smuteczek z powodu pieniędzy, które musisz wydać. Purchle? Nie, nie, gaworzymy do...
Was Nelcher.
Co ty, obcy człowieku, robisz?
I'm you.
Uciekaj do domu, nie rozmawiaj z obcymi.
Limpe Shard.
Ty chodź, powinieneś mógł przywalić. Grubiańskie powitanie, idź, idź. Idź go opierdzielić, że dziecko ci zaczepia. O nie, ucieka, widzicie? I teraz zwiewa. No. Eryk. Eryk, kurde! Co z ciebie za ojciec? Idź, idź pobić tego gościa, bo ci dziecko zaczepią. Pomijam, że dziecko zostało wypuszczone same sobie tutaj, ale wiesz.
Arielka. Położymy to tu. Ej, ale ładny jest. Jezu, jakie to jest ładne. No piękny naszyjnik. Za ile go sprzedajesz? Niestety aparat mi się wyłączył, bo się już troszkę przegrzał, ale faktycznie jest bardzo, bardzo nagrzany i nagrywam <laughs> ciągiem chyba, to już jest piąty film, więc ma prawo. Takie uroki aparatów do nagrywania. Więc już końcówkę będziecie mieć bez mojej twarzy, ale mam nadzieję, że jakoś to przeżyjecie. Znaczy ja wiem, wiem, najlepiej jest mieć moją twarz. Idziesz go opierdzielić? Idziesz. Miałeś go pobić. Chodź, chodź, podłe, kłótnie. Złośliwe. Pchnij go.
Abba Amsu Badamoi.
Ci dziecko zaczepią. Kto tam wie, kto to jest? Nie, nie, nie gawosz do Gerwasia. Idź spać. Arielkę nie wyślę po to, żeby cię... Chociaż czekaj. Chyba da radę. Bo bym chciała, żebyś czytała jej do snu. Tu wszystko już jest spleśniałe, ale możesz to sprzątnąć. I chyba dasz radę sobie jeszcze zjeść. Masz mało energii, ale wydaje mi się, że dasz radę sobie zjeść i tutaj pójść spać. Ja mam nadzieję, że wszystko, co tutaj mamy, zostanie sprzedane. Dobra. Zaproponuj wodzicielski taniec. No nie, nie, nie.
Speps Woony.
Kłótnie, złośliwość. Sugeruj, że jego matka jest lamą.
Wanu.
Wy coś kupiliście? Bo jakoś mi pieniędzy nie wzrosła ilość.
Sababa.
12 simoleonów. Za co tak mało płacicie? Czemu najtańsze rzeczy kupujecie? Dobra, idź, idź. Jeszcze powinieneś tutaj zrobić z podłych, złośliwość. Gdzie jest go pobić? Dobra, chodź, wróć do domu. Vanessa, zła syrenka. Chcę tylko zapytać, czy twoim zdaniem warta bliższego poznania jako przyjaciółka? A myślę, że tak. A ty czemu nie śpisz? Śpi.
Bobby Frenoy.
O, wreszcie coś sensownego kupili. Ale najdroższe rzeczy zostały.
Oh. Sharnoof Samoa. Bashina. Frippa Sharnoof.
Za drogo jest dla was, jak mnie mam.
Mobim? Zura, Mulibab.
Ja bym z nimi pogadała, tylko Arielka, wiecie, jest w podłym nastroju, więc to tak średnio z nimi pogadać. No i cudownie, wszystko zostało sprzedane. Liczba klientów 16, zysk, słoik na napiwki 22 615, obsłużeni, mocne stroje, wystrój, możliwość rozwoju ceny. Spróbuj obniżyć ceny swoich towarów i usług.
Coś, jakieś powiadomienie miałam na komputerze, ale zupełnie nie wiem jakie. No wiem, że mamy drogo, ale z drugiej strony jak mam nie mieć drogo, jak sprzedaję biżuterię? No to zawsze będzie. Co gryzoń robi? Z klatki zwierzaka o imieniu Sebastian słychać muzykę. I gryzoń pokazuje skalę ewolucji, którą stworzenia te przeszły. Nie słychać? Sebuś, gdzie jesteś? Nie ma Sebka? Mów do gryzonia. <gasps> Aktywność niska. Sebastian, co to za syf jest tutaj? Chodź, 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 wstań. Nie wypuść, tylko posprzątaj klatkę, bo jest biedna. Gdzie ta zabawa? Cecha mistrz parkietu. A, masz jakąś głupią cechę.
In the Grobble Nurks Duri. Delso?
Sikaj po mistrzowsku, Ariel.
In
Sprzątnij. To też sprzątniemy.
Bobby Frog Banat.
Podaj śniadanie, sałatka owocowa. A ty chodź, posprzątaj klateczkę. Jezu, biedny, przepraszam. Podaj mu przysmak. Wyzywaj, zapytaj o inne gryzonie. No, zajmij się nim. A mała śpi jeszcze? Tak, mała jeszcze śpi. No to trzeba się nim zająć. Ale widzicie, mamy 8488, co oznacza bardzo dobre rzeczy dla nas. Mianowicie możliwość rozwoju. Dobra, kochani, myślę, że jeżeli chodzi o dzisiaj, to będzie tyle. W przyszłym odcinku się widzimy już w nowym domu, w pokoju Belli, mam nadzieję. Życzę wam wszystkiego dobrego i trzymajcie się cieplutko. Cześć!